Zbliża się koniec roku. Czas, który wielu z nas skłania do refleksji nad minionymi miesiącami. A przede wszystkim wielkimi krokami zbliża się moment przesilenia zimowego, które będzie miało miejsce dokładnie dwudziestego pierwszego grudnia o godzinie dziesiątej dwadzieścia jeden. Magicznie, prawda? Czas przed przesileniem jest idealnym momentem na oczyszczenie z wszelkiego rodzaju starych, negatywnych energii i wpływów i otwarcia się na nowych możliwości. Zacznijmy od zamknięcia starych bram. Każdy z nas w swoim życiu zna momenty, kiedy musiał zamknąć pewne rozdziały. I teraz też jest taki moment. Dla mnie, jako dla medium, te momenty są szczególnie istotne. Ostatni czas był bardzo, ale to bardzo transformujący. Obserwuję, że wielu ludzi, w tym ja sama, decyduje się na radykalne zmiany. Zmieniają miejsce zamieszkania, pracy, rozstają się z partnerami, zmieniają swoje środowisko, a wszystko po to, by zamknąć drzwi za tym, co już nie przynosi wzrostu. Było wiele momentów, kiedy musiałam podjąć trudne decyzje. Jednak szczególnie ta brama sprawia, że niektóre decyzje zmieniają życie o sto osiemdziesiąt stopni. Takie momenty często są bolesne, jednak warto przetrwać ten czas i pozwolić sobie na decyzję życia swoim upragnionym, wymarzonym i szczęśliwym życiem. W ostatnim czasie zaczęłyśmy z Kiati oglądać serial, w którym greccy bogowie w ludzkiej postaci pomagają innym ludziom połączyć się ze swoją bratnią duszą. Serial ten uświadomił nam, jak wielu ludzi zamiast spotkać się z kimś, piszą do siebie maile w najdrobniejszych sprawach. Że ludzie wybierają miłość z rozsądku, nawet jeśli ich serce wręcz krzyczy, że pragnie czegoś innego. Że ludzie mogą w dzisiejszych czasach wybierać między wieloma propozycjami wybranków na aplikacjach randkowych, a są to najczęściej powierzchowne gadki, nie mówiąc już o tworzeniu głębszej relacji.
No więc jak przygotować się na zmiany energetyczne, które zachodzą w tym czasie? Przesilenie zimowe jest takim intensywnym czasem zmian energetycznych. Od mniej więcej trzech lat, myślę, że dokładnie trzech lat, odczuwam, że ten okres daje mocno po tak zwanych garach. Szalejące energie, walka między dobrem a złem wprowadzały w depresję i sprawiały, że wielu ludzi przestawało wierzyć w siebie. Różne istoty, szczególnie za pośrednictwem technologii, próbowały ingerować w naszą energię, przekonując, że jesteśmy jedynie uczestnikami symulacji. A to jest największe kłamstwo wszechczasów. Prawda jest taka, że wszystko wokół nas jest prawdziwe. Jeśli ktoś próbuje ci wmówić, że jesteś tylko programem, zadaj sobie, przede wszystkim sobie pytanie, bo tego nie robisz dla kogoś, to robisz dla siebie. Czy gdybyś był pionkiem w grze, to odczuwałbyś te wszystkie emocje i uczucia? Czy zdajesz sobie sprawę, że jeśli bierzesz udział w jakiejś grze, to tylko dlatego, że sam ją stworzyłeś? Ostatnio ktoś powiedział coś bardzo trafnego. A co by było, gdybyśmy przestali widzieć wokół siebie wrogów? Powtarzam jeszcze raz, co by było, gdybyśmy przestali widzieć wokół siebie wrogów? Jeśli ktokolwiek próbuje ingerować w twoją przestrzeń, zalej go światłem, a wszelkie niskowibracyjne kody, schematy, myślokształty przetransformuj, wypowiadając ich odwrotność dziewięć razy. Mam do ciebie jeszcze jedno pytanie. Co by było, gdybyś zdał sobie sprawę, że to ty stworzyłeś wszelkie życiowe testy, nawet te najtrudniejsze? I co by było, gdybyś zdał sobie sprawę, że dodatkowo je przetrwałeś? Jesteś mocarzem.
Teraz nie musisz już testować swojej siły w destrukcyjny sposób. Diament został oszlifowany i teraz ma zacząć świecić. Ten czas jest czasem zamknięcia starych bram do destrukcyjnego świata. I właśnie w tym momencie jest czas, kiedy otwierają się złote bramy, które aktywują w nas świadomość boskości człowieka bez podziałów. Wystarczy, że skupisz uwagę na miejscu, które próbuje zwrócić Twoją uwagę. Nieważne, czy to jest miejsce w ciele, na ciele, czy sfera Twojego życia. Zwróć na nie uwagę. Pobłogosław je. I uświadom sobie, że jest zdrowe i wypełnione światłością. A to, co odczuwałeś, to była jedynie jakaś fikcja albo próba ingerencji, bo tak często bywało. Więc jeszcze raz, skup swoją uwagę na danym miejscu, które domaga się tej uwagi, pobłogosław je i uświadom sobie, że jest zdrowe i wypełnione światłością. Wszystkie sfery Twojego życia zaczną się odbudowywać na nowo. Jeśli tylko zdecydujesz skierować tam swoją uwagę i stwierdzić, że one już są doskonałe i wypełnione miłością i żywym życiem. Szczególnie w tym czasie warto zachować ostrożność, szczególną ostrożność w tym, gdzie kierujesz swoją uwagę, bo tam, gdzie ją skierujesz, tam zasilasz jakąś sferę. Więc kieruj swoją uwagę w te sfery, które są wypełnione miłością, blaskiem i jak to mówią nasi cudowni przyjaciele Betinka i Gracjan, którzy są też bliźniakami kwantowymi, pozdrawiam Was serdecznie, które są wypełnione ciepłym, puchatym i kolorowym. Ostatnio właśnie oni podarowali nam takie cudne pompony i zalecili, że kiedy na nie patrzymy, mamy zadawać sobie pytanie: jakbym się czuła, gdyby moje życie było jak ten pompon? Ciepłe, puchate i kolorowe.
Oprócz powyższych praktyk warto też podarować sobie czas na medytację i wyciszenie się. Przede wszystkim odpięcie od wszelkich bodźców, które zakłócają Twoją energię. Znajdź ciche miejsce, gdzie nikt Ci nie będzie przeszkadzał. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i skup się na swoim oddechu. Wyobraź sobie, że wdychasz czyste, białe światło, żywe życie, a wydychasz szarą mgłę. A ta szara mgła to wszelkie stare, niepotrzebne, zużyte energie, które opuszczają Twoje ciało i lądują w fioletowym płomieniu. Taką medytację możesz stosować szczególnie przed snem i rano po przebudzeniu, a także w każdej jednej chwili, kiedy czujesz, że coś przepuszczasz przez siebie, że jest to coś nieswojego, niemiłego, negatywnego. Możesz też nosić przy sobie kryształ, który w danej chwili do Ciebie przemawia, a będzie on absorbować negatywne energie i transformować je na pozytywne. A reszta zalet zależy od kamienia, jaki wybierzesz. I przede wszystkim, jeszcze przed przesileniem, weź kartkę papieru i zapisz na niej wszystko, czego pozbywasz się ze swojego życia. Nie, że chcesz się pozbyć, tylko pozbywasz się. Wszelki lęk, strach, ból, wszelkie negatywne emocje, toksyczne relacje, niepowodzenia. Pamiętaj, papier przyjmie wszystko. I kiedy już wypiszesz te wszystkie negatywne aspekty, spal tę kartkę, najlepiej poza domem. Wyobrażając sobie, że wraz z ogniem wszystkie te rzeczy się dezaktywują, a uzysk odeślij do źródła wszelkiego stworzenia. Następnie w czasie przesilenia napisz list, w którym piszesz wszystko to, co istnieje w Twoim życiu. Ważne, żeby to było napisane w czasie teraźniejszym. A następnie również spal tę kartkę. Pamiętaj, że oczyszczanie energetyczne to nie tylko fizyczne rytuały, To przede wszystkim praca ze sobą na bieżąco. To czas na refleksję i zamknięcie starych rozdziałów, aby z pewnością w sercu wejść w ten nowy rok. I tego Ci właśnie życzę, żebyś każdego dnia wypełniał się miłością, blaskiem i pewnością, że jesteś boską istotą, boskim człowiekiem, który doświadcza boskiego życia. Mówiła Konstancja Kostia-Kowalska, medium i energoterapeuta.